Witajcie, tutaj Owca i gdzie będzie Murder Mystery.
Fox. Murder Mystery. Halo?
No halo, halo. Ted Bałwan Among Us. O, Purple Guy, co jest?
Purple Gay.
Dokładnie.
No. I, I nie wiemy, ile ten odcinek będzie trwał.
Ja tam Purple
I oczywiście nie mówimy sobie, jakim jesteśmy, żeby nie psuć gry.
There's one imposter among us.
There is one sheriff among us and impostor.
Sassy, sassy imposter.
Już ktoś, już ktoś ga, dźga ludzi.
Mi się wydaje, że Purple Guy to imposter.
Nie, to nie jest Purple Guy, mi się nie wydaje.
No. No, no. Za chwilę wyciągnie swój nóż i zamorduje piątkę dzieci i schowa je do, do animatroników.
Piątkę dzieci.
Tak było, nie zmyślam.
Made by
Kurde, ja się boję chodzić.
Możesz mi zaufać, ja nie jestem.
O Jezu, już ktoś jakieś...
Tylko, tylko jedno w głowie mam.
O, okej.
Pięć gram.
Okay. O, słyszałem zabójstwo!
Odlecieć sam.
O, w dupę.
Krainy zapomnienia, w głowie myśli mam, że skończy się ten stan. Dalej nie pamiętam, co było.
Bo wiedzie biały węgorz.
A ty wiesz, kto jest?
Umarłem jakby co. Spektator.
A, no ja też.
Dobra.
Ja też umarłem.
Za chłop jak się schował. Tylko widać.
Tylko jedno w głowie ma, koksu pięć gram, odlecieć sam.
No! Pan Bacon.
Krainy zapomnienia, w głowie myśli ma, skończy się ten stan. Nie wiem, co to dalej było.
Bo wiedzie biały węgorz. Ja pier... <clears throat> Ale mam zasyp.
Ole.
Ale mam zasyp kłoda, ale nie wierzę. Jak kurde.
Ja nie wierzę.
Zaczyna mi się już to wszystko pieprzyć. Nie wiem, nie wiem.
Co?
Zaczyna mi się to wszystko pieprzyć, my.
Szkoda, że nie ma jakichś za...
Co? Chciałeś raz.
Szkoda, że nie ma w ogóle jakichś zadań.
No. No chyba, że są. Na pewno są. Nie wiem. No nie.
A no jedynie da się je zrobić tylko przez Robuxy.
A, mhm, dobra. Oczywiście Bobux to coś...
Znaczy, najlepsze jest to, że tyle, ile chcesz gemów, tyle musisz Robux.
A to się nie opłaca w ogóle chyba.
No, sto gemów za sto Robuxów. Nie opłaca się w ogóle.
A na przykład... Yy, yy, nie wiem. Nie znam się na Murder Mystery jakoś. O, sprawdza szafy. A nie, ten typ już, tego typa już nie ma, okej.
Został tylko per, Purple Guy, a tylko per...
Purple.
Jezu, on go nie widział.
Oreo ma w ryju. Znaczy... O kurde!
<laughs> No nie, nie, dead.
No i... Kurde, niektórzy napisać S.
O, a, a, bo to jest ten chłop. Ej, zobacz, że w ogóle pięć ludzi jest w serwerze.
Co?
No to fajny serwer będzie.
No. Kurde, normalnie będzie super odcinek. A w ogóle nie, nie wiemy, czy właśnie Murder Mystery będzie tak normalną serią, która będzie wlatywać na kanał, czy po prostu tak o, nagramy coś, żeby coś nowego było.
No właśnie, żeby tak coś było, żeby nie było takich...
Że ciągle Spectre, Super Golf i Funky Friday, no i ewentualnie...
No to jest jedyne, co nagrywamy.
Ej, właśnie, Garry's Mod. Dawno nie nagrywaliśmy Garry's Moda.
A właśnie.
Więc może jutro wleci odcinek.
Albo jeszcze nawet dzisiaj, jeżeli owca będzie miała ochotę.
Nie, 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 dzisiaj już chyba już pas.
Czemu?
Spać idę i no, spać. I spać. Dobra.
A po tym odcinku?
No, no właśnie tego nie mam, nie mam pojęcia. Ja, ja znam takiego jednego fajnego glitcha.
Glitcha znasz?
Ło w dupę, Purple Guy, spieprzam. Jo, Purple Guy, Purple Guy, Purple Guy!
Ja wiem.
Wiedziałem, ja wiedziałem, że Purple Guy. Po prostu to czułem w mojej dupie. Znaczy nie, że jestem... Super. Mhm. Super runda. Normalnie uwielbiam. Dobra, wam daję spectata na Foxa. Ale chyba będzie po Foxie. Chyba że uda mu się uciec. No, bo nie ma jakiegoś cela ten Purple Guy. No w sumie ja też bym nie miał takiego. Super. Uważaj, on goni, idzie za tobą. O kurde, ale miałeś farta teraz. A, i oni się teamują.
No.
A nie, nie teamują się. Bo ten typ stał i ten. Nie, nie wiem czemu. Bo ten typ stał i chłop go z buta zabił. No dobrze.
Ja przeżyłem jej dosłownie fart.
No. Ale miałeś lak. Ru Ej, czemu ktoś pisze na, tak, na czacie ruchanie? Okej, dobra, nie wnikam.
Widzę.
Super. Ech, no co to jest za ten...
Piękny serwer. Pierwszy odcinek i już się serwer.
X D.
Już serwer.
O, dzieci ci zrobię. Ja pierdolę. Dlaczego ja mam takie poczucie, że to jest po prostu taki dziesięciolatek, co przed chwilą właśnie się dowiedział, co to seks? Znaczy, może tam stary jest, no. Ale... No.
Ja słyszę tą twoją ciszę.
Czemu pisze, że to jest najprzy... najprzy... Ja pierdolę. Serio, zaczyna się bać Robloxa.
Wiedziałem, usłyszałem tą twoją ciszę.
Po co ja chodzę z tym nożem? Ale o czym ty mówisz? Ja nie jestem mordercą.
Nie, wcale, ja cię widziałem.
Czemu on ucieka przede mną? Jestem, jestem inkonent. Jestem szeryfem.
Nie jesteś szeryfem.
To, to. Kłamiesz. Będziesz mówił.
Ja widziałem, jak ty we mnie rzucałeś nożykiem.
O czym ty mówisz? Ale ja, ja nic nie mówię.
Zamknij mordkę.
Nie. Nie lubię toksycznych osób na Murder Mystery. Na przykład piszą, że jak ktoś przegra, to albo nie trafi.
Ja się fajnie bawię tam na górze. Impreza na górze A U.
Głowa w betoniarce.
<laughs> Dokładnie.
No właśnie. Czekaj, poszukam na dole. Hmm, gdzie ty możesz być?
Ej, jestem sam?
Jaki sam? O co ty, o, o co ci chodzi?
Czy jestem sam z tobą?
Nie wiem. Nie wiem. Kurde!
Jeszcze czterysta expa.
Idę cię... Dobra, idę tego typa zabić. O, w dupencję! On ma broń! Zabity! O!
Fajnie się tam bawisz.
A jestem dobry w tą grę.
A gdzie ty jesteś?
Gdzieś. Muszę cię znaleźć. Muszę cię znaleźć. Ja chcę mieć wina. Daj mi wina, kolego, proszę. Gdzie jesteś? Powiedz. Fox, Fox, daj mi wina, daj mi wina.
No to chodź na dół.
Ci! Szybko. Mało czasu, mało czasu, mało czasu.
Chodź na dół.
O, szatan. Nienawidzę!
<laughs>
Jesteś taki zjebany. Ja ci musiałeś.
No chyba ty.
Kurde, ja ci daję takie fajne miejsce, a ty... Dobra, dzieci.
No.
O! Jezu, to było cudowne.
Cudowna to jest babcia. Pedo. Kurwa, znaczy kurde, nie mogę napisać pedofil. Dobra, ja już wiem, że ty jesteś mordercą, więc ja już idę szukać pistoletu.
No, ja ci- ja cię zaraz znajdę.
O, w dupę! Tu, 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 tu. O, co to było? Szczały.
A to ty jesteś sus, czy ja?
Nie, ja nie jestem sus.
Ja też.
Mhm. Cześć.
<laughs>
No głupi, głupi pet, ja nie lubię petów, one serio przeszkadzają.
To weź go zdejmij.
Jak? A, inwentory. Mm, pet. Ło, w dupę, ktoś tu chodzi. Mm, o.
Ale to jest szeryf.
No, no, a może nas zastrzelić. Bo co my tu robimy? We dwójkę se siedzimy i... No. On se tam hasa. Kurde, ale interesująca akcja, co nie? Co, co to było w dupę? Słyszałeś? Strzelają się tam. Strzelają się. Spectate nie mogę niestety. Kurde. A co my mamy w sklepie? Okej. Co to Knifeception? Co to Knifeception? A myślałem, że Knife Potion. Um, Floss, o nie. Has. Uwierz. Uwierz, uwierz mu, to fajne jest. Możecie czytać sobie, co, co się dzieje na czacie. To jest straszne. Że ta, o kurde, że takie osoby w Robloxie istnieją. Fox, ruszaj swoją tłustą dupę. Wow, słyszałeś? O, tutaj.
Fox umarł. W sensie.
No nie, nie umarłem.
No, ale no tak, to będzie koniec na dziś.
Nie no, co taki krótki?
No kurde, no. A w sumie dobra. Dwie rundy jeszcze.
Zbyt krótki.
Co oni piszą na tym czacie? No ich coś powaliło, no ja pier... No niby Purple Guy, no ale no... Że taki zboczony. Zapłacę. Bo Bóg z nami. Okej, dobra.
Cho- chodź na kloniarkę, chodź.
Okej, idę.
Ja pierwszy.
No spoko. Dobra, to się gdzieś klika?
No tutaj ready jest ten, ten. Ty kurwa.
<laughs>
Ty śmieciu.
Mamusia.
Ty śmieciu. <laughs> Jak go zamordował.
Łowca, gdzie ja jestem?
Eee, ten Sola, Solar Solido jest, jest szeryfem.
Ej, pomocy! Co to są?
Solar so, Solido.
A jak on wygląda?
No to jest ten chłop taki z rainbowowymi ten
Co to robi ta maszyna? Nie.
skrzydłami, z ten z bloxikolą na jakimś pat...
Dzięki.
z jakimiś okularami, z jakimś uśmieszkiem, bez ramieniu.
Nie ma tu nikogo.
No to jest ten drugi od tego, który jest no zboczony.
No nie! Chodź tu, gówniarzu! Zabita.
Bardzo ładnie.
Where are you?
Somewhere.
Nie pytam się ciebie. Ja się pytam tego pana tutaj z pistoleciem. Pistolecikiem.
No za tobą był!
Nie!
Za tobą był!
Nie!
Był. No się tepnął.
Ale serio.
Był, ale się tepnął.
Idziemy wentami.
Teraz jest na tym środku, gdzie jest ta kloniarka, gdzie...
Dobra, idę tam. Idę go zaje... zaje...
No teraz jest na korytarzu, teraz jest przez kaniarkę. Jest przez kaniarce. O, dawaj!
Nie, chodź tu!
Rzucaj nożem! Dobrze.
Jest!
Ej, jedną sekundę w ogóle przeżył. I to wszystko twoja gówniana wina.
Oh.
Oh.
Jaka ulga, że zabił ludzi.
William Afton in Roblox. <laughs>
No on tutaj jest.
Naruchanie, co?
Kolejny dzień się niewinny.
Ej, dobra, Fox, jesteś mordercą, to ci pomogę.
Co? Chodź do łazienki, to ci powiem. Chodź do łazienki. Chodź do łazienki.
Nie, spieprzaj, boję się ciebie. O, dobra! No wiedziałem! Dobra. Dwie osoby zostały, zabiję. No. Z, no, rzuć w nią. No, traf ją, no.
A co robię?
No, postaraj się. Uważaj, plecy. Znaczy przód. O, teraz. Traf. No słabo.
No próbuję.
To próbuj bardziej. Kurde, moje ciałko tam jest, wow. No rzuć w niego tym, o. Rzuć. Rzucaj. No jak Zababa.
No co?
Znaczy, o.
No, dziękuję.
No i cały. Więc koniec na dziś.
Nie no weź. Za krótko.
Tak muszę kończyć. Idę gdzieś spać. Zmęczony jestem.
No to weź ostatnią rundę.
No dobra, ostatnia szybka runda.
Ostatnia albo dwie.
Ostatnia.
Nie.
Ostatnia.
Zróbmy lepszy odcinek. Aha, i w ogóle jesteśmy sami.
Zdarłem sobie gardło, bo się wydarłem, bo się jarałem, że wygrałem. A propos jest tylko ta fajna dziewczyna, więc chyba już będziemy jednak kończyć.
Nie, no dobra, ostatnia runda. Albo dwie.
Tak trochę dziwnie będzie tam.
No teraz będzie szeryf, innocent i...
Więc tak trochę... Ogólnie. A, no super! Ja akurat musiałam tym być.
Jesteś innocentem? Ja jestem szeryfem.
U, baba jest mordercą! Pomóż mi! Chodź tu, strzelaj w nią. On tam była, tam. Nie. Hmm. Wiedziałem, ja to po prostu tylko
<laughs>
myślałem w mojej skórze.
Gdzie była?
No co za...
Elo. Easy. Ale to było za szybkie.
Dobra, ale to chyba
Hmm.
Bye!
Bye bye.
Koniec.